Powiem ci coś, co może brzmieć brutalnie, ale jest prawdą. Większość ludzi nie rusza się z miejsca nie dlatego, że im brakuje motywacji, tylko dlatego, że ich pierwszy krok jest za duży. Chcą zacząć idealnie, perfekcyjnie, z wielkim planem, a przez to nie zaczynają wcale. A jeśli ci powiem, że żeby ruszyć, wystarczy najmniejszy możliwy krok, taki, który zajmie ci dwie minuty, ale zmieni cały dzień. W tym odcinku pokażę ci, jak wyjść z tego stanu, w którym wiesz, co masz zrobić, ale ciągle odkładasz start. Dostaniesz prostą strategię, która działa niezależnie od tego, czy chodzi o trening, naukę, sprzątanie czy ogarnianie swojego życia. Bez spiny, bez presji. Po prostu mały krok, który uruchomi cały proces i zrobisz go jeszcze dzisiaj. Wiesz, co jest najciekawsze? To, że w większości przypadków problemem nie jest to, że nie wiemy, co mamy zrobić. My dokładnie wiemy. Problemem jest to, że nasz mózg robi z tego coś ogromnego. Masz zacząć ćwiczyć? On już widzi godzinny trening, pot, zmęczenie, cały plan na miesiąc. Masz ogarnąć mieszkanie? On widzi generalny remont, trzy godziny roboty i wszystko naraz. Masz odpisać na jednego maila? Nagle robi się z tego cała lista zadań, która cię przytłacza, zanim w ogóle usiądziesz. I co robisz? Odkładasz. Mówisz sobie, dzisiaj nie, jutro, od poniedziałku, od nowego miesiąca. To jest klasyczny mechanizm, blokada przed dużym startem. A najgorsze jest to, że im dłużej nie zaczynasz, tym trudniej jest zacząć. Tworzy się taka mentalna mgła. Wiesz, że to ważne, wiesz, że powinieneś, ale energia spada, motywacja spada, a ty czujesz się coraz bardziej winny. I to właśnie ta mieszanka, duży cel plus presja plus perfekcjonizm, blokuje cię bardziej niż brak motywacji. To jest prawdziwy powód, dla którego stoimy w miejscu. Miałem taki moment, kiedy totalnie wypadłem z rytmu biegania. Niby chciałem wrócić, niby wiedziałem, że to kwestia założenia butów i wyjścia, ale im dłużej zwlekałem, tym bardziej rosła presja. W głowie miałem obraz idealnego powrotu, pięć kilometrów, dobre tempo, wszystko od razu tak jak kiedyś. I wiesz, co się stało? Nic, zero. Odkładałem to dzień za dniem, tydzień za tygodniem i miesiąc za miesiącem.
Aż któregoś ranka pomyślałem, dobra, nie wracam do biegania, po prostu wyjdę z domu i przejdę kilometr. Tyle. Bez ambicji, bez tempa, bez żadnej spiny. Wyszedłem, przeszedłem ten kilometr, a jak już byłem w ruchu, to przebiegłem kawałek. I to był moment, w którym coś kliknęło. To nie powrót na pełny trening mnie ruszył, tylko ten głupi mały krok, który nie wyglądał jak powrót. Wyjście z domu, kilometr, to wszystko. I to podejście później przeniosłem na inne rzeczy, na projekty, ogarnianie domu i pracę. Bo naprawdę to nie wielkie plany zmieniają życie, tylko te najmniejsze możliwe starty. I właśnie do tego sprowadza się cały ten odcinek, do jednej prostej zasady, która potrafi odblokować cię w każdym obszarze życia. Mały krok uruchamia ruch, a ruch uruchamia zmianę. Nie motywacja, nie wielki plan, nie idealny moment, tylko ruch, nawet najmniejszy. Twój mózg potrzebuje jednego sygnału. Zaczęło się. Nie musi być idealnie, nie musi wyglądać jak plan. To może być coś absur- absurdalnie małego. Ale kiedy zaczniesz, choćby od trzydziestu sekund działania, zmienia się wszystko. Bo zobacz, mały krok nie budzi stresu, nie wywołuje presji, nie uruchamia tego wewnętrznego sabotażysty, który mówi: to za duże, odpuść. Mały krok jest lekki, jest do zrobienia tu i teraz i daje ci pierwszą małą wygraną, a ta wygrana popcha cię dalej. W tym tkwi cały sekret. Nie musisz zaczynać od dużych rzeczy, żeby zrobić duże rzeczy. Musisz tylko zacząć. To teraz zobacz, jak to działa w praktyce. Chcesz zacząć ćwiczyć? Nie rób planu treningowego na miesiąc. Zrób dziesięć przysiadów. Tylko tyle. Chcesz ogarnąć mieszkanie? Nie rozkładaj generalnych porządków na cały weekend. Zrób jedną półkę. Serio, jedną. Chcesz wrócić do nauki albo pracy nad projektem? Nie zaczynaj od trzech godzin skupienia. Usiądź i przeczytaj jeden akapit. Albo otwórz dokument i napisz jedno zdanie. Chcesz w końcu ogarnąć swoje finanse? Nie rób wielkiego budżetu. Weź kartkę i zapisz trzy wydatki z wczoraj. To już zmienia wszystko i zmienia sposób, w jaki patrzysz na pieniądze. Chcesz poprawić relacje? Nie planuj wielkich rozmów i przeprosin. Wyślij jednej osobie krótką wiadomość: hej, jak się masz? To jest mały krok, ale buduje więź. Masz chaos w głowie? Nie rób godzinnych sesji journalingu. Zapisz jedną myśl, która cię dzisiaj męczy. Tylko jedną.
Widzisz, to nie są kroki, które zmieniają życie w sekundę. To są kroki, które odpalają zmianę, bo wprowadzają cię w ruch. I teraz najważniejsze, dlaczego to w ogóle działa? Dlatego, że małe kroki robią większą różnicę niż wielkie plany. Po pierwsze, opór maleje, kiedy zmniejszasz próg wejścia. Twój mózg mówi, to jest łatwe, to mogę zrobić od razu. Nie musisz się zbierać, nie musisz się przełamywać, po prostu zaczynasz. Po drugie, mózg kocha rzeczy skończone, nawet malutkie. Każde wykonane zadanie daje ci mikrodawkę satysfakcji i energii. To jest ten mały impuls, który mówi: jedziemy dalej. Po trzecie, mały krok tworzy momentum, czyli rozpęd. To tak jak w rowerze. Najtrudniejsze są pierwsze trzy obroty pedałami, potem jedziesz. I nawet jak jedziesz wolno, jedziesz. A to już jest ruch, którego twój mózg nie chce przerwać. I po czwarte, małe kroki omijają perfidną pułapkę perfekcjonizmu. Nie ma idealnego zaczęcia, idealnych warunków, idealnego momentu. Jest działanie tu i teraz. I to zabiera ci dziewięćdziesiąt procent wymówek. Dlatego właśnie małe kroki są tak potężne, bo nie aktywują strachu, nie aktywują presji, nie aktywują oporu, tylko uruchamiają ruch. Jest jedna technika, która idealnie łączy się z tym, o czym mówię. Nazywa się zasadą dwóch minut. I działa tak. Jeśli coś zajmie ci mniej niż dwie minuty, zrób to od razu. A jeśli jakaś większa rzecz cię przeraża, znajdź w niej wersję, którą da się zrobić w dwie minuty. Chcesz zacząć pisać? Napisz jedno zdanie. Chcesz zacząć czytać? Przeczytaj jedną stronę. Chcesz zacząć trenować? Zrób dwie minuty ruchu, cokolwiek, plank, pajacyki, krótki spacer. Chcesz ogarnąć przestrzeń wokół siebie? Schowaj jedną rzecz. Jedną, nie więcej. Dlaczego to działa? Bo dwie minuty to tak mało, że mózg mówi: serio? Tylko tyle? Dawaj! I zanim się zorientujesz, jesteś już w ruchu. A kiedy jesteś w ruchu, to bardzo często te dwie minuty zamieniają się w pięć, albo dziesięć, albo w cały pełny trening. Ale to nie jest obowiązek. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zacząć. Reszta przyjdzie sama. Dobra, to teraz twoja kolej. Nie jutro, nie od poniedziałku, ale dzisiaj. Wybierz jedną rzecz, która zajmie ci mniej niż dwie minuty. Jedną mikrorzecz, która pchnie cię choć o centymetr do przodu.
Może to być przysiad, może to być jedna strona książki, może to być posprzątanie biurka z jednego papierka, może to być zapisanie jednej myśli w notatniku. Nieważne, co wybierzesz, ważne, żeby to było małe i żebyś zrobił to jeszcze dzisiaj. Zaczynasz od dwóch minut, a potem zobaczymy, gdzie cię to zaprowadzi. Jeśli ten odcinek dał ci choć trochę energii, to super, bo właśnie po to jest ta seria, żeby codziennie dać ci prosty impuls, który rusza cię do działania. Bez presji, bez udawania, po prostu po ludzku. Jeśli chcesz więcej takich krótkich, codziennych kopniaków, zasubskrybuj mój kanał i wpadaj częściej. Będą kolejne małe kroki, które możesz zrobić od razu. Do usłyszenia w następnym odcinku.